Ludzie muszą mieć jakiś kręgosłup. Jedynie ludzie z kręgosłupem potrafią tworzyć nowy świat. Na początku zawsze zaczyna się z wielkim zapałem. Pracę, drogę prowadzącą do wzniosłego celu, jakieś życiowe zadanie, małżeństwo. Ludzie czują się mocni, dopóki nie pojawią się trudności. Kiedy nadchodzą ciężkie godziny, następuje nagła zmiana na gorsze. Kiedy trzeba iść w noc, wielu lęka się i rezygnuje. Nie potrafię już dalej, mam wszystkiego dosyć. Czegoś ludziom brakuje. Kręgosłupa. Kręgosłup to stałość i ciągłość. Wytrwałość i wytrzymałość. Zdolność przetrwania. Kręgosłupem jest zaufanie do siebie samego, do swoich dokonań, wiara w swoją własną wartość. Kręgosłupem jest panowanie nad swoimi odczuciami i nastrojami. Wszyscy potrzebujemy kręgosłupa, aby prosto kroczyć i nie spuszczać głowy. Trzeba ponosić odpowiedzialność wraz z jej obciążeniami i kłopotami. Trzeba opierać się wichrom i sztormom. Trzeba wzajemnie się wspierać.
Spotkania od jesieni odbywają się cyklicznie, w każdy ostatni poniedziałek miesiąca. Sporym zaskoczeniem był dla mnie odzew lokalnych twórców. Mam już spory zbiorek amatorskich, debiutanckich wierszy różnych osób, z którym powinnam coś zrobić. I myślę, że następne spotkanie, co prawda nie w grudniu, bo w grudniu ostatni poniedziałek miesiąca to jednak są święta Bożego Narodzenia, ale już w styczniu będzie taki typowo autorski wieczór. Ale być może również poszerzymy swoją działalność i przygotujemy jakiś sketch kabaretowy. Chętnie zapraszam osoby, które chciałyby się w to włączyć. Oczywiście osoby młode, bo one dysponują największą ilością czasu, które by mogły poświęcić, ale również wszystkie, które interesują się literaturą, poezją, pięknem słowa i chciałyby robić w swoim życiu coś więcej, aniżeli taka proza codziennego życia, która w pewnym momencie potrafi nas ograniczyć. I korzystając z tego, że jest sezon jesienno-zimowy, długie wieczory, z którymi nie wiadomo co zrobić, to warto, myślę, tutaj pospotykać się. Centrum jest na tyle życzliwe, że użycza miejsca również na próby.
Te wieczorki poetyckie są spotkaniami ludzi, którzy bardzo cenią sobie poezję. Czytam często, ostatnio bardziej takie debiuty literackie osób anonimowych na forach jakichś. I no, staram się jakoś to zrozumieć, bo każdy wiersz ma swoje przesłanie i nie można raz zerknąć na jakąś kartkę i stwierdzić, że jest beznadziejna, jeżeli się jej nie zrozumie. Tak, będę śpiewać po raz pierwszy. To będzie utwór Renaty Przemyk pod tytułem Kochana i ten utwór najbardziej wpisywał się autorce w dzisiejszą tematykę poezji.
I zdejmę płaszcz podszyty ręki. Nie przy mnie i przy nikim więcej twoja jasna twarz. Dajesz mi niepokorne myśli, niepokoje, tyle ich wciąż masz. Kochana, nie myśl, że nie miniemy nigdy się, choć łatwiej razem iść pod wiatr.